Witamy Państwa w podcaście Rzecznika Finansowego Wokół Finansów. To jest druga część audycji poświęconej pozasądowym metodom rozwiązywania sporów i naszym gościem niezmiennie jest pani doktor Marta Kuklo z Wydziału Prawa Uniwersytetu w Białymstoku, mediator i badaczka metod polubownych zarówno w Polsce, jak i w krajach anglosaskich. Dużą część pierwszej części poświęciłyśmy, Marto, na omówienie i przybliżenie naszym słuchaczom tego, jak A D R-y rozwijają się w Stanach Zjednoczonych, w Wielkiej Brytanii. W tej części natomiast chciałybyśmy pokusić się o pewną diagnozę tego, jak te metody są rozwiązywane, są wykorzystywane w Polsce i tak naprawdę co można zrobić, aby te możliwości, jakie niosą ze sobą polubowne metody rozwiązywania sporów, były w pełni wykorzystane na naszym rynku. No, nas siłą rzeczy w Biurze Rzecznika Finansowego oczywiście najbardziej interesuje rynek finansowy, ale myślę, że ta diagnoza może być zdecydowanie bardziej uniwersalna. Troszkę zaglądając do liczb, powiem, powiem tak, że, że wnioski nie są chyba zbyt optymistyczne, jeśli chodzi o nasze, o nasze, o nasze rodzime podwórko.
Niestety.
Zaglądając na stronę Ministerstwa Sprawiedliwości, wyczytałam, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku tylko niespełna dwa procent spraw sądowych było kierowanych do mediacji na etapie, na etapie sądowym. Jeśli chodzi o rynek finansowy, e, zliczyłam sobie e, wnioski o pozasądowe rozwiązanie sporu niezależnie od formuły e, wszystkich tych trzech e, naszych największych A D R-ów finansowych, a więc Sądu Polubownego przy K N F-ie, arbitra bankowego i oczywiście e, Rzecznika Finansowego. I e, włącznie do tych podmiotów wpłynęło około dwudziestu sześciu tysięcy wniosków, z czego przeszło dwadzieścia jeden tysięcy to sprawy dotyczące tak zwanych ugód frankowych, będące oczywiście reakcją na program ugód frankowych e, uruchomiony, uruchomiony przez, e, przez Komisję Nadzoru Finansowego. E, No, zestawiając to choćby z liczbą reklamacji, jaka wpływa do podmiotów rynku finansowego rocznie, czy też spraw, które są kierowane do sądów To wydaje się no, dramatycznie mało. Powiedz proszę, co sądzisz, dlaczego wciąż tak mało wykorzystujemy polubowne metody rozwiązywania sporów?
Aniu, dziękuję Ci za to pytanie. Ono się pojawia też niezmiennie w przestrzeni publicznej i w środowiskach praktyków i teoretyków zajmujących się postępowaniami polubownymi, w tym właśnie postępowaniem mediacyjnym, mediacją. Wydaje mi się, że tak jak też czytam, bo od czasu do czasu powstają różnego rodzaju diagnozy, raporty. Wydaje mi się, i znowu wrócę na chwilę do tego naszego pierwszego spotkania, wydaje mi się, że taką pierwszą przyczyną takiego stanu rzeczy jest chociażby fakt, że w Stanach Zjednoczonych mediacja, używam tutaj pojęcia hula, od lat prawie siedemdziesięciu, a zobacz, w naszych przepisach kodeksu postępowania cywilnego postępowanie mediacyjne pojawiło się w dwa tysiące piątym roku, a tak naprawdę można było korzystać z tej procedury od stycznia dwa tysiące szóstego roku. Więc na pewno czas działa na naszą niekorzyść. Czasami zastanawiam się, i to też podnoszę w badaniach, które prowadzę, na razie jeszcze się nie mogę się wypowiedzieć, prezentując mhm. jakieś twarde dane, ale czasami zastanawiam się, czy to nie jest też kwestia mentalności, choć wydaje mi się, i tak jak rozmawiam z mediatorami na całym świecie, że pomimo różnego wychowania, tej warstwy spo- społecznej, prawda, tego naszego otoczenia edukacji, to mimo wszystko konflikty, z którymi ludzie się do nas zgłaszają, czy w Polsce, czy w Stanach, czy we Francji, w Australii, w Indiach, tak, są takie same. Ta natura konfliktu pozostaje niezmienna, na pewno różne są sposoby reakcji. Więc nie powiedziałabym, że to mentalność, prawda, jest mhm. tym czynnikiem, który wpływa na to, że w Polsce mediacja się nie rozwija. Wydaje mi się, że oprócz czasu taką, mm, takim wyzwaniem, które stoi przed postępowaniem mediacyjnym, jest to, co nie jest już wyzwaniem w Stanach Zjednoczonych, a więc zjednoczenie środowisk. W tym zjednoczenie środowisk prawniczych i współdziałanie. Bo oczywiście jesteśmy świadomi tego, że ym, funkcjonuje czy na przykład przy Naczelnej Radzie Adwokackiej Centrum Mediacyjne, czy przy Krajowej Izbie Radców Prawnych, prawda? Są prowadzone szkolenia, są podejmowane działania edukacyjne, są różne stowarzyszenia, pojawiają się poza podmiotami, czy przede wszystkim podmiotami przy podmiotach publicznych, także właśnie organizacje pozarządowe zajmujące się mediacją, ale mam wrażenie, że te działania jeszcze nie są takie ścisłe, więc gdybyśmy ściślej współpracowali, gdyby w nas wszystkich była większa wola do tego, żeby wspólnie propagować tą ideę, nie grać tylko na siebie, myślę, że wtedy na pewno też po jakimś czasie udałoby się nam dojść do takiej powszechnej wiedzy o mediacji. Co więcej, kolejnym takim czynnikiem powiązanym z tym jest edukacja.
To, co się dzieje w Stanach Zjednoczonych, że studenci na przykład kierunków prawniczych mają do wyboru kilka kurs, kursów związanych z, polu, z polubownymi metodami rozwiązywania sporów. A u nas w Polsce na nie każdej uczelni jeszcze są prowadzone zajęcia, czasami są to zajęcia fakultatywne. Więc ta edukacja, także edukacja przyszłych prawników, myślę, że ma tutaj kluczowe znaczenie. I kolejną istotną kwestią jest też już wspieranie przez samych prawników swoich klientów, którzy mając spór, decydują się na to, czy pójść do sądu, czy skorzystać z możliwości polubownej. Tu wydaje mi się, że taką bardzo ważną rolą i takim wyzwaniem stojącym przed nami w Polsce jest współdziałanie prawników, ich świadomość, ich taka właśnie chęć do tego, żeby pokazywać różne perspektywy rozwiązywania sporów.
Właśnie wywołałaś tutaj prawników, bardzo, bardzo skądinąd słusznie. A powiedz proszę, jak myślisz, czy bo są dwie szkoły, czy pełnomocnik w mediacji przeszkadza, czy pomaga?
Aniu, to jest kolejne bardzo dobre pytanie, dziękuję Ci za nie. Wiesz, ja walczę z tym mitem, który słyszę bardzo często od kolegów, koleżanek mediatorów, że ten prawnik to jest największe zło. Adwokat, radca prawny, strasznie go mieć, bo on nic nie robi, tylko przeszkadza i nie wspiera. Ja mam różne doświadczenia, ale tak akurat w swojej praktyce mediacyjnej się złożyło, że mam więcej doświadczeń pozytywnych niż negatywnych. Uważam, że prawnik w mediacji może być, co więcej, powinien być wsparciem dla mediatora. Kiedy spotykam się z pełnomocnikami, którzy jeszcze nie brali udziału w mediacji, staram się przed taką mediacją porozmawiać i absolutnie nie ma ta rozmowa charakteru takiego, nie wiem, edukacyjnego, pouczającego. Natomiast sprawdzam w takiej rozmowie, co prawnik wie o mediacji i staram się mu pokazać, że gramy do jednej bramki. Że to jest gra na jego klienta, na klienta drugiej strony, bo mediacja jest tą sytuacją, w której każda ze stron może wygrać. Jeżeli właśnie tych klientów mało świadomych czasami, tak, z nierealnymi oczekiwaniami, w tym wesprzemy. Ja bardzo cenię sobie pracę z prawnikami, bo mi prawnik w mediacji pomaga urealnić nierzeczywiste oczekiwania klienta. I podam Ci taki przykład z ostatniej mediacji, którą miałam. Może to nie jest mediacja związana z pracą rzecznika finansowego, bo dotyczyła między innymi kwestii alimentów na dziecko. Jedna ze stron e, chciała i oczekiwała, że te alimenty na dziecko będą wynosić dziesięć tysięcy złotych na każde z dzieci stron. Druga strona powiedziała, że kolega e, tejże strony płaci po pięćset złotych i ta strona też chce płacić pięćset złotych. Gdybyśmy wzięli pod uwagę wszystkie czynniki, które sąd bierze pod uwagę, prawda, orzekając o wysokości alimentów, gdyby te strony miały prawników ze sobą, to moja praca skróciłaby się przynajmniej o połowę, jak nie więcej, A bez prawników ja musiałam ze stronami wykonać taką dodatkową pracę, prawda, i przeprowadzić je przez ten proces, żeby te nierealne oczekiwania urzeczywistnić, uwspólnić i zakreślić te ramy, w ramach których mogliśmy szukać takiej kwoty alimentów, która zaspokajałaby potrzeby y, y, dzieci, te rzeczywiste potrzeby dzieci, którą strony zaakceptowałyby y, y, płacić czy też otrzymywać.
Mhm. Mhm. No tak, to, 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 to z pewnością dobry, dobry przykład <laughs> pokazujący te skrajności czasami, z jakimi mediatorzy muszą się zetknąć i te dwa końce, prawda, barykady, na których muszą zbliżyć, tak, tak, zwaśnione strony.
I ta potrzeba tego prawnika.
A powiedz proszę, jak uważasz, czy w relacji takiej już właśnie bardziej bliższej rzecznikowi finansowemu, a, a zatem gdzie po jednej stronie no, mamy do czynienia najczęściej z dużą korporacją finansową, bankiem, zakładem ubezpieczeń i po drugiej stronie z tym, z tym małym, małym człowieczkiem, małym konsumentem, małym klientem, małym oczywiście w cudzysłowie, e, jakie warunki muszą zaistnieć po stronie właśnie tego podmiotu, tej instytucji finansowej, żeby jej klient był bardziej skłonny do tego, aby zechcieć skorzystać z, z drogi polubownej, zanim skieruje swoje kroki do sądu?
Wiesz co, Aniu, to, to jest kolejne bardzo dobre pytanie. Mam takie poczucie, patrząc, bo prowadzę też mediację z udziałem jednostek sektora finansów publicznych, gdzie chodzi, przychodzi duży podmiot i przychodzi przedsiębiorca, a dodatkowo ten podmiot jest obwarowany szczególnymi tak warunkami prawnymi, w których może zawrzeć e, e, ewentualną ugodę. Więc patrząc na takie sytuacje, wydaje mi się, że kluczowym czynnikiem jest tutaj równość. Jeżeli podmiot rynku finansowego podejdzie do postępowania polubownego, nie chciałabym, żeby to zabrzmiało źle, że, że tak się nie dzieje, ale z takim um, szacunkiem, uważnością, może uważność to jest lepsza strona, z taką uważnością mhm. i z tym, że ten klient po drugiej stronie może być potraktowany tak samo równo, e, prawda, że nie podchodzi z takiej perspektywy, że otóż ja jestem dużym podmiotem, mam takich klientów kilkuset, kilka tysięcy, kilkadziesiąt tysięcy i że to ja będę dyktować warunki gry.
Mhm.
Więc jeżeli podejdziemy do takiej sytuacji na równi, będziemy się traktować równo, to wtedy wydaje mi się, że jest szansa, że ten klient także, czy jego oczekiwania, jego potrzeby, jego interesy zostaną wzięte pod uwagę. I znowu wrócę, trochę jak jakaś taka mantra nam to wychodzi, wrócę do potrzeby posiadania prawnika. Wydaje mi się, że w takich sytuacjach wyedukowany prawnik, który zna zasady nie tylko postępowań sądowych, ale i postępowań mediacyjnych i potrafi mądrze klienta wesprzeć, no wyrównuje szanse klienta w rozmowach polubownych z podmiotem.
Mhm. Mhm.
A jak sądzisz, jak na taką skłonność stron do sięgania po metody A D R-owe możemy wpłynąć my, sami mediatorzy, same ośrodki mediacyjne, ośrodki A D R-owe?
Mhm. Aniu, to jest też temat rzeka. Żeby sprowadzić go do kilku zdań, to powiem tak. Przede wszystkim nieustanna edukacja. Ja mam wrażenie, że to jest cały czas praca od podstaw, ale mówię, pociesza mnie historia amerykańska, prawda? I tego, jak tam polubowne metody rozwiązywania sporów się rozwijały.
Mhm.
Wydaje mi się, że nieustanna edukacja. Taka też chęć mediatorów właśnie do tego, żeby wewnętrznie w tym środowisku ze sobą współpracować, żeby mówić jednym głosem, żeby edukować młodszych, starszych, tych najbardziej doświadczonych życiowo, bo współpraca i edukacja to moim zdaniem klucz do sukcesu tutaj na płaszczyźnie rozwoju polubownych metod rozwiązywania sporów.
Mhm. A budowanie wiarygodności?
To też jest bardzo ważne. Widzisz, to jest kolejny aspekt, czyli też na pewno kształcenie, podnoszenie swoich kwalifikacji, tak, poszerzanie tych kompetencji yy, i pokazywanie, że mediator, dla którego dzisiaj warunkiem, żeby zostać, warunki, żeby zostać, warunki prawne czy wymogi prawne, żeby zostać mediatorem, są naprawdę minimalne. Jeżeli nie chcesz być mediatorem sądowym, chcesz być po prostu mediatorem, musisz mieć osiemnaście lat, pełnię praw publicznych, no i nie możesz być ska- skazana za określone przestępstwa. Umówmy się, że to nie jest zbyt duży wymóg, prawda? Więc właśnie pokazywanie takiego profesjonalizmu w tym, co się robi, prawda? A przez to uwiarygadnianie też samej instytucji mediacji jest na pewno bardzo ważne.
I wreszcie być może najważniejsza rzecz, która, która będzie w stanie zachęcić naszych słuchaczy do skorzystania z jakiejkolwiek metody pozasądowego rozwiązywania sporów, bo my oczywiście używamy tego skrótu myślowego mediacja, ale, ale mamy tutaj na myśli cały wachlarz możliwych, um, możliwych form um, pogodzenia się ze swoim, ze swoim oponentem.
Oczywiście.
Powiedz proszę, jakie są warunki dobrej mediacji, twoim zdaniem? Załóżmy, że jestem takim klientem, który nigdy w życiu nie miał do czynienia z polubownym rozwiązywaniem sporów. Jak muszę się przygotować? Jak muszę ułożyć sobie w głowie swoje oczekiwania? Jakie nastawienie powinnam przyjąć, aby spodziewać się sukcesu po tym postępowaniu polubownym?
Tak, to jest w ogóle pierwsza rzecz to przygotowanie. Jeżeli przychodzimy, tak jak w życiu, do każdej sprawy, do której się przygotujemy, tak, jest większa szansa wtedy na to, że osiągniemy założenie, które będzie, czy zrealizujemy przynajmniej częściowo nasze założenia, tak? Albo właśnie osiągniemy coś, na czym nam zależało. Więc ja uważam, że do mediacji powinno się przygotować. Podchodzenie do tego na luzie powoduje, że może się okazać podczas takich rozmów, gdzie tak naprawdę ludzie negocjują między sobą, co mogą sobie zaproponować, to nieprzygotowanie może sprawić, że oddamy coś, na czym nam bardzo zależało. Mhm. Więc takim kluczowym elementem dla każdego z nas, gdybyśmy chcieli wybrać negocjacje, mediację, koncyliację czy arbitraż, to byłoby przygotowanie polegające na odpowiedzi na kilka podstawowych pytań. Pytanie, czego ja potrzebuję? Dlaczego tego potrzebuję? Dlaczego to jest dla mnie ważne? Na czym mi zależy? Czy jest może coś jeszcze, na czym mi zależy? A jeżeli tych rzeczy, kwestii, na których mi zależy, jest dużo, ustrukturyzowanie sobie od tych najważniejszych, z których na pewno nie zrezygnuję, do tych najmniej istotnych. I właśnie określenie takiego tak naprawdę, to się w negocjacjach mówi, tego minimum i maksimum negocjacyjnego. Takiej linii, poniżej której nie zejdę i tego właśnie, do czego najbardziej dążę, co, co, tak, co, co, co chciałbym, co chciałabym osiągnąć. Myślę, że odpowiedzenie właśnie przede wszystkim na te pytania pozwala nam zrozumieć, jaka jest nasza potrzeba, bo wiesz dobrze, że w mediacji tak naprawdę nie chodzi o to, żeby koncentrować się na stanowiskach, czyli tym, czego żądam, tak? Koncentrujemy się w postępowaniach polubownych na tym, czego ja potrzebuję, jaki jest nasz interes. Więc odpowiedzi na te pytania przykładowe, które Ci zaprezentowałam, wydaje mi się, pozwalają nam stwierdzić, czego ja potrzebuję, określić naszą potrzebę, określić nasz interes, w tym interes prawny. I podejść do tej mediacji z takim założeniem, że no właśnie, część rzeczy może w niej wygram, ale część rzeczy będę musiała, będę musiał odpuścić, ale też będę świadomy tego, czy świadoma tego, co odpuszczam, a co mogę dostać w zamian. Więc pomyślenie o sobie, o tym, czego, dlaczego tego potrzebuję, ale dwa też od razu przygotowując się, warto sobie zapytać pytanie, jakie są realne możliwości, tak? Drugiej strony, żeby to zrealizować. Bo wiesz, Aniu, ja mogę chcieć dużo i może mi się wydawać, że mogę coś oddać, tak? W zamian za to dużo, czego chcę, ale to i tak jest za dużo niż to, co może mi zaproponować druga strona. Więc takie też urealnienie tych swoich potrzeb i oczekiwań zwiększa szansę na to, że w mediacji, czy w negocjacjach, czy też w postępowaniu arbitrażowym, czy koncyliacyjnym zostanie wypracowana ugoda, którą ja jako strona będę w stanie zaakceptować.
Tak, myślę, że to jest bardzo dobra puenta naszego spotkania, ale też dodajmy, że w tym wszystkim, o czym powiedziałaś, może nam pomóc osoba prowadząca postępowanie, czy to jest mediator, czy arbit, no arbiter to już troszeczkę inaczej, wiadomo, to jest inna formuła, ale, ale zdecydowanie ten, ten właśnie, ta osoba, która jest bezstronna, niezależna i która patrzy na ten nasz konflikt troszkę z lotu ptaka i z pewnego dystansu.
Tak.
Ale myślę, że najlepszą puentą naszego spotkania jest mimo wszystko to, że z sądu rzadko kiedy obie strony wychodzą wygrane i zwycięskie, prawda? Natomiast z mediacji to my, zdecydu- my decydujemy w postępowaniu polubownym, czy wychodzimy wygrani, czy wychodzimy... No właśnie, czy można wyjść przegranym z postępowania polubownego?
Chciałam się wtrącić, dziękuję, dziękuję za ten głos. Szanowni Państwo, Aniu, nie można z mediacji wyjść przegranym. Można nie zawrzeć ugody, ale często słyszę od sędziów, do których sprawy stron, które brały udział w mediacji, wracają, często słyszę od sędziów, pani mediator, pani wie, oni przyszli na rozprawę i się pogodzili. Więc sukcesem mediacji nie jest liczba zawartych ugód. Sukcesem mediatora nie jest liczba, liczba ugód, które zawarły przy nim strony. Sukcesem mediacji moim zdaniem jest to, i mediacja właśnie co do zasady odnosi sukces, po, taka sytuacja, w której strony siadają i ze sobą rozmawiają. Ja w ogóle podziwiam, powiem Ci, ludzi, którzy przychodzą do mediacji i są w stanie odłożyć animozję na bok i zacząć ze sobą przy mnie rozmawiać. Tak? Dla mnie właśnie osobiście taka sytuacja, w której ludzie siadają, podejmują ten trud rozmowy i dadzą też y, y, mi szansę na to, żebym ja stworzyła taką przestrzeń do tej rozmowy, to już jest sukces w sam sobie, tak?
Nic dodać, nic ująć, dlatego tutaj stawiamy kropkę. Proszę Państwa, mamy nadzieję, że zachęciliśmy, zachęciłyśmy Państwa do tego, aby sięgać po polubowne metody rozwiązywania sporów i mamy nadzieję, że będą Państwo oglądać nasz podcast Wokół Finansów. Zapraszamy na kolejne odcinki. Dziękuję Ci, Marta.
Dziękuję.